Zapraszam do wysłuchania teorii spiskowej. Zakaz produkcji własnej żywności jako narzędzie kontroli totalnej. Witam Cię serdecznie. W cieniu globalnych kryzysów klimatycznych, ekonomicznych i zdrowotnych rządy świata wspierane przez korporacje agrochemiczne i organizacje międzynarodowe wprowadzają cicho i stopniowo przepisy zakazujące produkcji żywności przez osoby prywatne. Oficjalnie chodzi o bezpieczeństwo sanitarne, ochronę bioróżnorodności czy walkę z chorobami roślin i zwierząt. Ale prawdziwe powody są dużo bardziej mroczne. Jak mówi stare powiedzenie, kto kontroluje żywność, kontroluje ludzi. Gdy ludzie nie mogą już samodzielnie wyhodować marchewki, upiec chleba z własnego zboża, ani ubić własnego kurczaka, stają się całkowicie zależni od systemu. Gdy wyłączą dostawy, sklepy opustoszeją, a głód stanie się narzędziem nacisku i posłuszeństwa. Etap pierwszy. Stworzenie problemu. Strach, dezinformacja i medialna nagonka. Cel? Przygotować społeczeństwo na zakazy, wywołując niepokój i potrzebę regulacji. Przekazy medialne. Media nagłaśniają pojedyncze przypadki zatruć domowym jedzeniem. Na przykład kobieta zmarła po zjedzeniu własnych pomidorów. Gleba była skażona. Taki, takie przypadki są rozdmuchiwane, pojawiają się dramatyczne nagłówki, tworząc wrażenie, że domowa żywność to ryzyko. Fałszywe raporty. Wypuszczane są raporty pseudoekspertów, że nieskontrolowane prywatne ogrody są odpowiedzialne za rozprzestrzenianie chorób roślin. Dzikie nasiona mogą mutować i szkodzić pszczołom, a nielegalna hodowla kur prowadzi do nowej wersji ptasiej grypy. Zielona narracja. ZielonyŁad, klimatyzm i ideologia zero emisji zostają wykorzystane. Mówi się, że indywidualne rolnictwo nie spełnia standardów klimatycznych, bo każdy indywidualny ogródek to inna emisja C O dwa, metanu, brak nadzoru i chaos środowiskowy. Mowa nienawiści wobec samowystarczalnych. Tworzy się nowa kategoria społecznego wroga. Żywnościowi terroryści. Ludzie uprawiający żywność bez licencji. W mediach pojawiają się materiały z ukrytej kamery, pokazujące dzikie kurniki i potencjalne zagrożenie biologiczne.
Etap drugi. Ustanowienie ram prawnych. Legalne duszenie wolności. Cel? Wprowadzenie przepisów, które formalnie odbierają ludziom prawo do samodzielnego wytwarzania żywności. Rejestracja ogrodów i hodowli. Każdy, kto chce uprawiać rośliny jadalne lub hodować zwierzęta, musi zgłaszać się do urzędu. Rejestracja wiąże się z opłatami, kontrolami sanitarnymi, podatkami i obowiązkiem stosowania tylko zatwierdzonych nasion i pasz. Zakaz dzielenia się nasionami. Prawo patentowe zostaje zaostrzone. Nie można już wymieniać się nasionami. Rolnicy, którzy używają własnych nasion z poprzedniego roku, łamią prawo. Koncerny jak Monsanto, Bayera pozywają ich do sądu za naruszenie patentów. Ograniczenie dostępu do wody. Prywatne studnie i zbiorniki na deszczówkę zostają objęte pozwoleniami i opłatami, by chronić zasoby wodne. Nielegalne użycie wody do podlewania ogródka grozi karami. Zakaz sprzedaży i wymiany. Nie wolno już sprzedawać ani nawet rozdawać jedzenia wyprodukowanego prywatnie. Lokalny miód, chleb i jajka – wszystko to zostaje objęte wymogiem licencji hodowlanej, badań laboratoryjnych i certyfikatów jakości. Dla zwykłego obywatela nieosiągalne. Kara za żywność spod lady. Policja żywnościowa. Tworzy się nowe agencje. Ściga ogrodników i hodowców jak przestępców. Przypadki konfiskaty kurek, zniszczenie ogrodów, mandaty za sprzedaż domowych pomidorów na targu. Etap trzeci. Zależność od korporacji. Monopolizacja jedzenia. Cel? Uczynić ludzi w stu procentach zależnymi od centralnie zarządzanych dostaw żywności. Wypieranie naturalnego jedzenia. Na rynku dominują produkty przemysłowe, syntetyczne, często oparte o G M O lub żywności z laboratorium, na przykład sztuczne mięso, wydrukowane warzywa. Naturalne produkty znikają z półek albo są kosmicznie drogie. Bezpieczna żywność tylko od certyfikowanych dostawców. Supermarkety mają wyłączne prawo sprzedaży żywności. Wszystko zatwierdzone przez urzędników. Obywatel nie może zaryzykować i wyhodować czegoś sam. To zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego.
Cyfrowe racjonowanie. W ramach zielonego zarządzania każdy obywatel ma przydzieloną dzienną rację kalorii. Dostęp do kupna produktów kontrolowany jest przez aplikację lub cyfrowy identyfikator C B D C, paszport C O dwa. Nie ma pieniędzy? Przekroczyłeś limit produkcji C O dwa? Nie jesz. Depopulacja przez głód? Nieoficjalnie mówi się, że w czasach kryzysu system po prostu odcina niepokornych od dostaw. Ci, którzy uprawiali wcześniej własne warzywa, dziś nie mogą tego robić. Nawet nielegalnie, bo to wykroczenie zagrożone więzieniem. Etap czwarty. Zgoda społeczeństwa przez pokolenia. Cel: sprawić, by kolejne pokolenia nawet nie marzyły o wolności żywnościowej. Edukacja. W szkole uczy się dzieci, że uprawa własnej żywności jest nieodpowiedzialna, brudna, prymitywna i szkodliwa dla środowiska. Rolnik to zawód archaiczny, kiedyś duma, dziś wstyd. Urbanizacja i kontrola ziemi. Ludzi przesiedla się do miast, gdzie nie ma miejsca na uprawy. Dostęp do ziemi wiejskiej tylko dla korporacji. Każdy metr ziemi opodatkowany i monitorowany satelitarnie. Argumenty używane przez system. Prywatne hodowle zagrażają bioróżnorodności. Domowe jedzenie nie przechodzi kontroli sanitarnej. Indywidualne gospodarstwa emitują zbyt dużo C O dwa. Nasiona niecertyfikowane mogą wprowadzać obce gatunki. Ale czy naprawdę chodzi o ekologię? Skoro korporacje mogą nadal zatruwać glebę, pryskać rośliny glifosatem i hodować krowy na antybiotykach, dlaczego zwykły obywatel nie może zasiać rzodkiewki? Jesteś ciekawy, jak sprawa uprawy i hodowli własnej żywności wygląda obecnie? Już Ci to naświetlam w ogólności. Co narzuca UniaEuropejska? UniaEuropejska mówi, że chodzi o zdrowie roślin i zwierząt, bezpieczeństwo żywności, ochronę środowiska, a w praktyce jednak nawet mały ogródek może podlegać przepisom o paszportach roślin. Trzeba wiedzieć, skąd są nasiona, czy są zatwierdzone. Nie można wymieniać się nasionami z sąsiadami.
To często jest uznawane za łamanie prawa, bo wielkie firmy mają patenty na niektóre odmiany. Chcesz hodować kury lub świnie? Musisz spełniać przepisy sanitarne, zamknięty wybieg, zgłoszenie do weterynarii, środki dezynfekujące, a czasem nawet książka rejestracji. Jak to wygląda w Polsce? Własny ogródek. Można uprawiać warzywa i owoce, ale nie wolno ich sprzedawać, rozdawać hurtowo ani wysyłać pocztą, bo nie przeszły kontroli. Nasiona kupowane poza Polską mogą być nielegalne, nawet z Niemiec czy Czech. Własne kury i świnie. Kury muszą być ogrodzone, mieć oddzielne miejsce od dzikich ptaków, najlepiej zamknięte. Jeśli umrze kura, musisz to zgłosić do urzędu. Hodowla świni? Trzeba spełniać zasady bioasekuracji, czyli siatki, środki czystości, dokumentacja. Pszczoły? Trzeba zgłosić pasiekę do weterynarii i urzędu. Inaczej możesz dostać karę. Sprzedaż. Chcesz sprzedać sąsiadce chleb, ser, jajka? Oficjalnie musisz mieć certyfikat rolniczego handlu detalicznego i badać produkty w laboratorium. Dla przeciętnej osoby nieopłacalne. A jak jest w innych krajach? Austria i Niemcy mają bardzo rygorystyczne podejście do nawozów. Nawet prywatni ogrodnicy muszą uważać, czym podlewają rośliny. Hiszpania i Czechy. Trzeba zgłaszać, ile nawozów i jak często użyto, nawet w małych gospodarstwach. Węgry. Stawia się na tradycyjne odmiany i wspiera lokalną produkcję, ale i tam trzeba raportować wszystko do urzędu. Dlaczego to wszystko? Oficjalnie chodzi o zdrowie, bezpieczeństwo, ochronę przyrody. Nieoficjalnie te wszystkie przepisy zniechęcają zwykłych ludzi do samodzielności. Zamiast własnego chleba kupuj w markecie. Zamiast jajek od sąsiada z fabryki. Władze i korporacje mają wtedy pełną kontrolę nad tym, co jesz, ile płacisz i od kogo kupujesz.
A teraz zadam Tobie kilka pytań. Czy fakt, że już teraz w niektórych krajach zabrania się zbierania deszczówki, to dla dobra wspólnego, czy testowanie granic? Dlaczego zakazuje się dzielenia jajkami lub mlekiem z sąsiadem? Czy zakaz produkcji żywności to ekologia, czy element cyfrowego niewolnictwa? Co się stanie z ludzkością, jeśli odetnie się ją od ziemi? Czy to przypadek, że coraz trudniej jest kupić nasiona, które można rozmnażać samodzielnie? Dlaczego w niektórych krajach już teraz nie można legalnie hodować własnych zwierząt bez zgody? Czy sztuczne mięso promowane przez korporacje to przyszłość z wyboru czy z przymusu? Co się stanie, jeśli pewnego dnia zwyczajnie zabraknie jedzenia w sklepie? Potrafisz sobie wyobrazić, jak wielkie byłoby to narzędzie kontroli dla rządów, gdyby to oni decydowali o tym, czy dziś kupisz jedzenie dla siebie i rodziny? A może sprowadzając coraz to nowe regulacje dotyczące produkcji własnej żywności pomalutku zniechęcają ludzi do jej produkcji, właśnie po to, aby mieć całkowitą nad nimi kontrolę. Jak myślisz? Dziękuję za wysłuchanie do końca. Subskrybuj kanał i komentuj. I zapraszam na kolejny odcinek.